Come on, Supercell, come on, Brawl Stars. Jest! Hej, cześć, witajcie, jestem Damian i witam was bardzo serdecznie w nowym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, jest dzisiaj ze mną Jacob.
Cześć wszystkim.
Słuchajcie, mam nadzieję, że pamiętacie tego Jacoba, bo w poprzednim sezonie nagrywałem z nim odcinek właśnie, gdzie on zebrał cały, cały karnet. Możesz, stary, pokazać? Akcja jest taka, że on w tym sezonie zrobił to samo i znowu zebrał cały, cały karnet. Dlaczego? Dlatego, że pod ostatnim filmem była umowa. Ile tam miało być łapek? Pamiętasz, ile tam miało być łapek, Jacob?
czterdzieści tysięcy chyba.
No i słuchajcie, w tym momencie zobaczcie sami, ile jest łapek. To czterdzieści tysięcy łapek dobiliście pod tym filmem. Chłop znowu tutaj nie wiem, ile czasu na to poświęcił, ale naprawdę mega dużo i znowu uzbierał cały karnet. I jak widzicie, w tym momencie na swoim koncie ma dwieście sześćdziesiąt gemów, dlatego że przed chwilą właśnie za to, że on tutaj znowu tyle zbierał tego i tak dalej, no postanowiłem, że dam mu doładowanie na kolejny karnet. No on jest totalnym szefem, także stary, możesz w tym momencie klikać aktywuj i kupować ten karnet do końca. Myślę, że raczej ten za sto sześćdziesiąt dziewięć gemów, tego za dwieście czterdzieści dziewięć się nie opłaca. Boom, i karnet w tym momencie jest odblokowany. Jeszcze mam do ciebie jedną sprawę. Możesz cofnąć yy, do menu głównego na chwilę. sto trzydzieści cztery nowe przedmioty. Ej, jesteś w tym momencie totalnym rekordzistą na moim kanale. Chyba najwięcej aktualnie było sto dwadzieścia dwa. Jacob, jesteś totalnym, totalnym szefem. Słuchaj, do ciebie mam kolejną sprawę. Ile musi być łapek pod tym filmem teraz, żebyś to zro- zrobił to samo w przyszłym sezonie, no?
Może żebyście wbili trzydzieści trzy tysiące pięćset łapek.
trzydzieści trzy tysiące pięćset łapek? Dobra, a skąd taka liczba?
Stary numer mojego domu.
Aha, dobra, okej. No to widzowie, dobijajcie trzydzieści trzy tysiące pięćset łapek i w następnym sezonie nagramy właśnie kolejny taki odcinek z Jacobem i Jacob, jesteś naprawdę świetnym chłopem. Możemy zrobić też takiego deala, bo Jacob tutaj uzbierał też duże skrzynki. Możemy zrobić tak, że za każde tysiąc łapek pod tym filmem będziesz miał jeszcze jedną dużą skrzynkę, co o tym myślisz? W sensie za każde tysiąc łapek więcej powyżej tego progu, co podałeś.
Spokojnie.
Git?
Nie ma problemu.
Dobra, dobry deal, to jesteśmy umówieni. Dobra, z tego co widzę tutaj u ciebie, Jacob, brakuje Byrona, Amber i pułkownika Ruffsa. Pułkownika Ruffsa na sto procent dzisiaj będziesz miał. Ja trzymam kciuki, żebyś właśnie trafił tą Amberkę. Najbardziej ja też bym chciał trafić na swoim głównym koncie. Oby tym razem się udało z tą Amber. Dobra, szefie, ja mam do ciebie propozycję. Weź zacznij już odbierać te gemy i to wszystko takie, wiesz, takie co, co mniej nas interesuje. I ja na szybko jeszcze tutaj powiem widzom, że jak skoro Jacobowi też tutaj dałem doładowanie jedno na pięćdziesiąt złotych, no to dla kogoś z was też bym chciał właśnie dać takie doładowanie na pięćdziesiąt złotych do Brawl Stars, za które później można sobie kupić karnet zadymiarski.
Mhm.
Teraz wyjdzie nowy karnet zadymiarski, to będziecie mogli sobie kupić nowy, albo po prostu kupić jakiegoś fajnego skida, czy też yy, po prostu otworzyć jakieś megaboxy. To doładowanie jest na sto siedemdziesiąt gemów do Brawl Stars, także mordeczko, jeżeli chciałbyś dostać właśnie takie doładowanie, to koniecznie zostaw łapkę w górę pod tym filmem, zasubskrybuj mój kanał z dzwoneczkiem, czyli wciśnij ten czerwony guziczek tam na dole. Koniecznie zasubskrybuj, jak jeszcze nie subskrybujesz, bo lecimy już prosto po milion, naprawdę niewiele brakuje. No i napisz jakikolwiek komentarz na temat filmu, na przykład możesz napisać pozdro Jacob. Pod takim komentarzem to aż bym zostawił serduszko.
Zostawcie suba.
Dobra, Jacob, widzę, że tu już prawie wszystko odebrałeś. Co jeszcze masz te odznaki? No dobra, to... A tu jeszcze trochę gemów. Ty, w ogóle trochę tych gemów się nazbiera. Tu się chyba nazbiera nawet na kolejny karnet. W ogóle, słuchaj, mała kontrola kodu jeszcze tak na szybko. Jest wpisany, dobra.
Damian.
Czyli jak kupowałeś, też był wpisany. To dzięki też, Jacob, za wsparcie, mega ci dziękuję. Też dziękuję każdemu właśnie za takie wsparcie. Zbieraj pułkownika i będziesz go sobie od razu maksował.
Dobra.
Także cyk, pierwszy nowy zadymiarz dzisiaj na koncie Jacoba. Gratki, Jacob, jest piesek, jest pułkownik Ruffs. No i dobra, no to co, no to teraz sobie Szybko jeszcze to chcesz przerzucić? Okej, no dobra, to też przerzucaj na szybko.
No.
W ogóle widzowie, jeżeli macie jakiś fajny pomysł na odcinek, albo właśnie nazbieraliście jakieś skrzynki w karnecie czy coś i chcielibyście nagrać ze mną jakiś fajny odcinek, czy też na przykład stworzyliście jakąś super mapę dla mnie w Brawl Stars albo coś, to możecie wpadać na Discorda Pingwinki Damiana, też was serdecznie zapraszam, macie link w opisie i tam możecie na przykład do adminów się zgłaszać, że macie jakieś fajne rzeczy do odcinka czy coś, to wtedy możemy nagrać jakiś fajny film. Dobra, to odbieraj sobie teraz tego skinka i lecimy już totalnie ze skrzynkami. I mam pomysł taki, żeby lecieć po prostu od lewej do prawej. Ten skinek jest bardzo ładny i dlatego skina szczerze warto kupić karnet. Dobra, to co, megaboxik na start, czy... <laughs>
Myślę, że może te mniejsze skrzynki.
Okej, no to dawaj, no to lecisz. Śmiało, otwieraj sobie, ja tu będę sobie oglądał też z tobą kulturalnie, a jak coś wypadnie, to mam nadzieję, że coś konkretnego wypadnie. No tutaj kolejna skrzyneczka. Dobra, na razie widzę, że małe totalnie chcesz otwierać. A może dawaj wszystkie od lewej?
Dobra.
Dawaj wszystkie od lewej tym razem, bo zawsze tak otwieramy, że to najsłabsze, potem te lepsze. Dawaj może wszystkie otwieramy. O, tutaj niby teraz megaboxik czy big boxik, jak uważasz? Dobra, megaboxik. Dwójka? O nie. No dobra, bo masz w sumie tylko punkty do tych dwóch postaci. Czyli w sumie okej, nie? Bo tak to by ci gold wypadał sam. Dobra, Jacob, pyk. O! O!
O, jest coś.
Okej, okej. A możesz mieć dużo gadżetów, bo nie zwróciłem na to uwagę i star powerów?
Mam kilka gadżetów, ale najbardziej chcę tą Amber chyba.
Okej, no dobra, no to klikaj, dawaj. No i jest gadżet.
Gadżet.
Dobra, widzę, że teraz chyba pora na megaboxa. No to dawaj.
Tak.
<laughs> No nie, ale dużo punktów, ale dużo punktów.
Tak, nic nie ma.
Znowu, znowu tylko punkty do Rafsa, czyli co, Stu już jest wymaksowany totalnie. Ej, tego Rafsa ty też wymaksujesz już za chwilę, więc za sekundę albo coś nowego totalnie będzie nam wypadało, albo nic.
A nie mam pojęcia.
Ej, jak ta Amber nie wyleci, to robię fikołka. Trochę przypał, nie no musi wylecieć. Dobra, są dwa megaboxy.
Dobra. Lecimy.
Jest trzy, dobra.
Są trzy rzeczy.
Ej, ale tylko punkty do Rafsa trafiałeś, czyli będziesz miał dwójkę. Właśnie.
Trzy rzeczy.
Właśnie, o to chodziło. I teraz, pierwsza rzecz to będzie jakiś Star Power pewnie. No dawaj. Albo dobra, gadżet. I teraz najważniejszy moment. Teoretycznie najpierw wypadają Star Powery, potem gadżety. Chociaż czasem to też jest na odwrót, więc tak naprawdę nikt chyba nie wie, jak to działa. Ale dobra, stary, ja trzymam kciuki, żebyś trafił Amber. Dawaj. Mm, ale, ej, ale zestawik do Penny wleciał. Ej, i w ogóle właśnie ten Star Power i ten gadżet to są te, których ja używam aktualnie na, na Penny, jak gram sobie jakiegoś Power League'a czy coś. Powinno być coś nowego, mi się wydaje.
Tak. Kolejna rzecz.
Dokładnie, dokładnie. No nie!
I kolejny Star Power.
Piruet ochronny, tak się nazywa ten Star Power. Wolałbyś szczerze Amber czy Byrona?
Dla Amber.
Amber, Amber, no Amber, legendarna postać. A wy widzowie kogo byście woleli? Amber czy Byrona? Napiszcie w komentarzu, bo Byron też jest mega O P postacią, nie? Dobry jest bardzo. Dobra, jak tu nic nie leci z tych skrzynek, to wiesz, to można to wyciąć. O! Bo ja mówię, że można to wyciąć, jak nic nie leci z tych skrzynek, żeby widzom nie zamulać, a tu chyba trafiasz właśnie dwójkę z Big Boxa, czy mi się wydaje? Dokładnie tak.
Jest. No jest.
Ej, dobra, mam pomysł. Mam... No jest jak jest. Okej, no jesteśmy już prawie w połowie karnetu, także całkiem sprawnie to idzie. O, teraz. I mam do ciebie prośbę. Zamknij oczy, zamknij oczy i po prostu kliknij.
Dobra.
Zamknij oczy i po prostu kliknij. O, dobra, może nie otwieraj. <laughs> Kolejny gadżet, tym razem do kiełka. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, Damian w końcu przestał smucić się, gdy widzi y, gadżet w skrzynce. To gościu, trzydziesty megabox, trzy obroty i ty coś trafiasz. Czekaj. Raz.
Dwa, trzy, bum, dawaj.
Dobra, to otwieram łokciem.
Dobra, jeszcze łokieto, combo. Będzie nowa rzecz.
Jest!
I teraz Amber. To jest ten moment. Musi być Amber, come on. Teraz ja nie patrzę, dawaj.
Cztery. No nie.
Słyszę, słyszę. <laughs> Ośmiobitowiec gadżet. Dobra, w ogóle słuchajcie widzowie, zapomniałem wspomnieć, jakby ktoś pytał, jak to jest, że my tutaj nagrywamy ten odcineczek, no to właśnie tutaj y, Kuba udostępnia mi ekran na Discordzie, ja to wszystko nagrywam, no i tak to wszystko fajnie działa, faj, y, bardzo fajnie, więc fajna sprawa, polecam Discord Pingwinki Damiana, też zapraszam.
Lecimy.
Okej, mega skrzynek. Stary, a... Jest! Ej, dobra, wiesz co? Biorę w tym momencie Spike'a i ten Spike w tym momencie da ci Amber, ja ci mówię, dawaj.
Dobra.
Polowanie na Amber. No co? <laughs> Ej, to jest jakaś największa seria gadżetów na świecie, jaką widziałem, nie? Megaboxik? A łokie to już robiłeś, nie? To może nospack jeden.
Okej.
No to dawaj, ale musisz, musisz wszystko nosem zrobić. Czy teraz nosem to kliknąć? I jeszcze raz nosem, dawaj. <laughs> Pełny nospack.
Okay.
Słyszałem, że chyba nie trafiłeś w telefon.
Tak.
O, dobra. Nospack nie zadziałał. Trzeba jakiś nowy sposób na trafianie nowy, dobrych rzeczy znaleźć, nie? Widzowie, jeżeli macie jakieś fajne sposoby na trafienie czegoś właśnie w skrzynce, piszcie koniecznie w komentarzu, ja jestem bardzo ciekawy. Albo możecie też pisać na przykład do mnie na Instagramie. W ogóle ten raz już jest wymaksowany, nie?
Tak, już jest wymaksowane.
O, o, o!
Jedną rzecz.
Okej, okej. <laughs> Przepraszam, że się zaśmiałem, ale to już jest śmieszne. A, megaboxik będzie. <laughs> No dobra, to teraz już, czy może jeszcze wolisz popolować na Amber, żeby najwyżej ewentualnie mieć te pięćset punktów do niej od razu?
No tutaj jeszcze ma te dwanaście skrzynek, to nie wiem.
O, właśnie, no masz jeszcze te dwanaście, no dobra, no to dawaj je.
Wolałbym jeszcze.
Dobra, to musi być speedrun skrzynek. Jak się robi w Minecrafcie speedrun właśnie przechodzenia gierki?
Ile? To co? Dajemy w dziesięć sekund?
Dawaj, najszybciej jak się da, wszystkie, wszystkie dziesięć skrzynek. Nic. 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 Nic, nic.
No nie.
Ale mi ten ekran tak zawalał totalnie szybko, bo jeszcze trochę mi chyba Discord zlagował, ale okej, dobra, nieważne. No to co, no to chyba same megaboxy zostają, proszę pana. Ej, to zakryj sobie... <laughs> Ej, jakbyś teraz zakrył sobie liczbę, to jeszcze moglibyśmy pomyśleć, że coś jest przez ten bonus, nie?
To oboje zagrywamy?
No, możemy zakryć, dobra, to ja też sobie zakrywam, żeby tutaj nie podglądać. Dobra, to dawaj, trzy, cztery, bum.
Nie? Tak. Nic. O!
O, o! Ej, czyli była dwójka. Dobra, już odkryłem. I gadżet do Stu, spoko, spoko.
No.
W ogóle ja mam Stu na siódmym poziomie mocy dopiero. Także ja jeszcze ten gadżet trafię kiedyś. Dobra, stary, to jest ten moment. Musi być nowa postać. No co jest z tymi Star Powerami? Dobra, to dawaj następnego. Nie, no nie, ej, ja nie chcę robić fikołka <laughs> na odcinku. Proszę tu, żeby wypadła jakaś postać.
Dobra.
Jest jedynka. Dobra. Czy teraz? Czy teraz się uda? Supercell, mimo że nie... <laughs> Podkręcone kolce Spike'a, no. Mi mogą nie wypadać ci zadymiarze nowi, nie, niech nie wypadają, ale chociaż niech moim widzom wypadają. No, widzowie tutaj używają kodu Damian i w ogóle. Ja wiem, że dużo osób trafia jakieś legendy czy coś, bo cały czas jak mi ktoś oznacza, że coś trafił z kodem Damian, mega, mega fajnie to widzieć. I stary, mam nadzieję, że dołączysz do tego grona.
Dobra, ja zamykam oczy, bo już po prostu tracę nadzieję powoli.
No dobra, to ja, to ja sobie biorę... Ja jestem tak naprawdę Spike.
Chyba nic, no nic nie było.
No nie.
<laughs>
No to tutaj jeszcze został Megabox.
Za sześćdziesiąty ósmy poziom, no widzę, no to dawaj go. No come on, gdzie ta Amber albo... Nie, no nie, no...
No, dobra, jeszcze jest tutaj.
O, jeszcze za pięćdziesiąty pierwszy, no. Dawaj, bierz moją energię. <laughs> Nic nie ma.
Nie no, jeszcze załamuję. Jeszcze tutaj.
O, jeszcze tu są megaboxy, dobra, przegapiliśmy jakieś, okej, dobra, dobra. No.
No to co myślisz? Teraz jakiś trik robimy jeszcze?
No to dawaj, możesz coś zaproponować, ja jestem otwarty na propozycje. Nie wiem, nie wiem jak mogę ci zaczarować tą skrzynkę, może jakąś rymowanką mocną.
Uff. Padła bomba do piwnicy, narobiła jajecznicy.
Dokładnie, dawaj, trafiaj coś.
Jest!
Okej, i żeby zadziałało, dawaj.
Ja, no błagam, żeby to po prostu było to Amber.
Słyszałem ten rage, słyszałem ten rage. Co oberwało? Czy to oberwało biurko czasem? Niedobrze jak biurko oberwało, bo yy, lepiej nie niszczyć swoich rzeczy, także widzowie pamiętajcie o tym, uważajcie, jak jesteście źli, weźcie sobie głęboki oddech, a nie niszczcie biurka, bo może się to źle skończyć. Mam nadzieję, że nic się nie stało, Jacob akurat.
Nic się nie stało.
No i bardzo dobrze. Ale widzę, że już striggerowany trochę jesteś przez te gadżety. Wymiana na golda.
Nic już nie zostało.
W sumie?
To...
O! Dawaj! No nie, ja nie chcę robić tego fikołka też. <laughs> Come on. No ej, słuchajcie, kto policzy, ile on trafił dzisiaj z Star Powerów i gadżetów, obowiązkowo ma ode mnie serduszko.
My?
I też jak zobaczycie, że ktoś napisał to w komentarzu, koniecznie dajcie mu łapkę, żeby, żeby ten komentarz był wyżej, żebym mógł dać serduszko, nie? Bo jestem mega ciekawy, ile tu ty, tych rzeczy trafiłeś. Okej, okej, jeszcze coś zostało. Jest, tu jest bonus, tu jest bonus, tu nic nie ma.
Bonus.
Dobra, i zostały nam teoretycznie dwa megaboxy i Ronin Ruff skin, nie?
No to może odbiorę tego skina.
No dobra, to dawaj, odbieraj tego skina.
Tam się kręci.
No nie, widzowie, ej, czy ja obiecałem, że zrobię fikołka, jak nic nie wypadnie? Ja nie wiem, czy ja umiem robić fikołka.
Nie wiem, czy chcę to robić. Dobra, lecimy.
<sighs> Ja już też jestem zestresowany. Eee, myślałem, że coś trafisz, że uda ci się chociaż tą Amberkę właśnie dostać, albo Byrona. No dawaj.
Hmm.
Mm, wiesz, wiesz co się stało, nie? Słuchajcie, cały karny zebrany, nie? Tyle czasu oszczędzać i nie dostać żadnej nowej postaci oprócz Rafsa. Ile to było? Ponad sto trzydzieści przedmiotów. No dawaj, otwieraj. To jest ostatnia szansa. Ja obiecałem tego fikołka, idę go zrobić, ale nie wiem jak mi wyjdzie. Ej, ja nie umiem robić fikołka, więc widzowie nie wyzywajcie jak coś. <laughs> To był niepełny fikołek, ale mam nadzieję, że mi zaliczacie. Proszę, zaliczacie mi? Ej, bo ty masz jeszcze te!
Myślę, że kupujemy.
Dobra, no to dawaj, to jeszcze przypominam, że jak chcecie tą kartę doładowującą, to ten, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, no i napiszcie jakiś komentarz na temat filmu i tyle, dawaj, klikaj. Come on, dawaj Brawl Stars! Dajcie mu tą Amber albo Byrona, proszę.
No nie.
No i zrobiłem to, o czym nie mówiłem, uderzyłem w biurko, przepraszam biurko, ale lekko.
Ja to kupuję.
No dawaj. Trzymam stare kciuki za ciebie, totalnie. Naprawdę, całym sobą. Nie, no nie, najgorzej, nie, naj, najgorzej.
Dobra. Dobra.
Co, co ty gadasz? Chcesz to zrobić? No ogólnie jak uzbierasz ten następny karnet, to ci kupię, nie?
Kurczę.
Ale no, <laughs> legenda... Ile tu jest na legendarnego zadymiarza zero dwa, na mitycznego zero dwa sześć? Przecież on już dawno powinien wypaść. Jedną postać dla Jacoba, proszę.
Nie, no nie. A nie, bo już nie możesz, teraz musisz wszystkie cztery megaboxy z rzędu otworzyć, nie?
Jeszcze mam trzy.
Nie wiem. Jest! Come on, niech to będzie postać. I tak już zrobiłem fikołka, ale niech to będzie postać po prostu dla Jacoba, żeby on też lepszy dzień miał, żeby po prostu mu się miło dzisiejszy dzień spędziło, no. Come on, Brawl Stars. Jest!
Tak!
Amber! Mamy to! Jezu, tyle było czekania.
Ale się opłaciło.
Udało ci się, wreszcie. Wreszcie ci się udało. Jezu, jak dobrze, że ty wszedłeś do tego sklepu, bo ty wszedłeś chyba tylko powiedzieć, żeby pokazać gemy do giveawaya, nie?
No.
Że, że, że gemy, żeby tam było właśnie tak.
Tak. Dobra, to ostatni.
No dawaj. No jest, dobra. Punkty dla Amber. Okej, czyli w tym odcinku to by było już zdecydowanie na tyle.
Wiem.
Jacob, gratuluję ci tej Amberki wreszcie po openingu całego karnetu, po openingu jeszcze dodatkowych chyba siedmiu megaboxów udało się trafić tą Amber. Ode mnie to teraz na tyle. Mój kaliente. Widzimy się w kolejnych filmach już niedługo. Subskrybujcie kanał, wpisujcie kod Damian w sklepie. Jak widzicie, no, da się trafić legendę. I to ode mnie teraz na tyle. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!
Siema. E Eluwina, tak każda gra się tu zaczyna. E e Eluwina, dla Tary, Kruka, Spajka, Gina. E e Eluwina, aha, Eluwina, aha.